Dolegliwości układu żołądkowo-jelitowego mogą powodować ból kręgosłupa. Cześć, z tej strony Dominik Tabor, zapraszam Cię na kolejny odcinek cyklu Fakty i mity w fizjoterapii. Dolegliwości układu żołądkowo-jelitowego mogą powodować ból kręgosłupa. Zdrowie jelit i dobre samopoczucie w obrębie brzucha są jednymi z najważniejszych parametrów warunkujących ogólny dobrostan pacjenta. Czy ich brak jednak może wpłynąć na wystąpienie bólu kręgosłupa? Jest to jak najbardziej fakt. Oprócz oczywistych połączeń mechanicznych, przyczepu krezki jelita cienkiego, przy powiązania powięzi okrywających z mocującymi narządy do ściany tułowia, mechanizm tworzenia bólu kręgosłupa w wyniku dolegliwości trzewnych jest jeszcze dwojaki – neurofizjologiczny oraz płynowy. W momencie, w którym dochodzi do podrażnienia receptorów śródściennych traktu żołądkowo-jelitowego, neurony trzewne wysyłają impuls do rdzenia kręgowego. W przypadku długotrwałej niekorzystnej stymulacji, z angielskiego noxious stimulation, może dojść do uwrażliwienia na danym poziomie rdzenia kręgowego. Unerwiane z kolei z tego samego poziomu tkanki mogą wykazywać spadek progu pobudliwości, a nadmierna impulsacja w różnych blaszkach na poziomie danego metameru wpływa na podrażnienie włókien bólowych. Podejrzewa się również, iż impulsy trzewne docierają do wzgórza tą samą drogą, co bodźce somatyczne, stąd też może dochodzić do skojarzenia dolegliwości obszaru trzewnego z odpowiadającym mu na przykład polem skórnym. Drugi mechanizm obejmuje zaburzenie odżywienia tkanek poprzez zwiększenie ciśnienia i zaburzenie gradientu ciśnień w jamach ciała. W efekcie upośledzenia cyrkulacji płynów w tkankach może dochodzić do gromadzenia mediatorów stanu zapalnego, co w efekcie końcowym wpłynąć może na spadek wytrzymałości mechanicznej danego obszaru, zwiększenie stymulacji chemicznej i w mechanizmie końcowym wystąpienie bólu. Drogi bólu przez podrażnienie struktur trzewnych nazywamy odruchem wiscerosomatycznym. Dzięki istnieniu podobnych odruchów praca osteopatyczna może wpływać poprzez oddziaływanie na powłoki ciała, skórę, powięzi i mięśnie na funkcje narządów wewnętrznych. Oczywiście temat ten wymaga dalszych badań, jednak nie ulega wątpliwości, iż zdrowie, bądź jego brak, narządów wewnętrznych wpływa znacznie na dolegliwości bólowe w obrębie kręgosłupa. Czy Ty w swojej praktyce bądź życiu spotkałeś się z pacjentami, u których dolegliwości jelitowe wpłynęły na ból kręgosłupa? Daj znać w komentarzu. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w następnych odcinkach.